Każde koło inne. Pniaczek stoi stary, a na nim domek mały. A w domku tym mieszka muszka z żabką, z jeżem, z kogucikiem, co zwie się złotym grzebykiem. Pewnego razu poszła czwórka do lasu po kwiaty i grzyby, po drwa i jagody. Zwierzątka chodziły po lesie, chodziły, aż wreszcie wyszły na polankę. Patrzą, stoi tam wóz dziwnie zbudowany, bo każde koło ma inne. Jedno całkiem małe kółeczko, drugie trochę większe, trzecie średnie, a czwarte duże, bardzo duże kolisko. Wóz stoi tu chyba od dawna, bo grzyby pod nim powyrastały. Przyglądają mu się muszka, żabka, jeż i kogucik i nadziwić się nie mogą. Wtem wyskoczył z krzaków zając, także popatrzył i roześmiał się. Twój wóz? Pytają zająca. Nie, niedźwiedzia. Robił go sobie, majstrował, ale nie skończył i zostawił. Więc stoi tutaj teraz. Zabierzmy go do domu, powiedział jeż. Przyda się w gospodarstwie. Zabierzmy, zgodziły się zwierzęta. Zaczęły go pchać wspólnymi siłami, ale wóz nie jedzie. Każde koło ma przecież inne. Pchały, pchały, wszystko na nic. Bo wóz to w prawo zawraca, to się na lewo przewraca. A droga kiepska, tu dołek, tam wzgórek. Zając się śmieje, za boki się trzyma. Komu jest potrzebny taki wóz do niczego? Zmęczyła się cała czwórka, ale żal im wóz porzucić, bo przyda się w gospodarstwie. Pomyślał jeż, pomyślał i mówi. Weźmy każde po jednym kółku. Dobra! Pozdejmowały z wozu koła i potoczyły je do domu. Muszka małe kółko, jeż większe, żabka średnie. A kogucik wskoczył na największe kolisko, przebiera nogami, trzepocze skrzydłami i wykrzykuje: kukuryku! A zając wciąż się śmieje.
Powariowały, potoczyły do domu cztery koła, każde inne. Tymczasem muszka, jeż, żabka i kogucik przyszły ze swoimi kołami do domu i łamią sobie teraz głowę, co z nimi robić. Wiem, powiedziała muszka, wzięła swoje małe kółko i zrobiła kołowrotek do przędzenia. Jeżowi też przyszła dobra myśl do głowy. Przymocował do swego koła dwa drążki i zrobił taczki. I ja mam pomysł, powiedziała żabka. Przybiła swoje większe kółko do wała studziennego i łatwiej było dzięki niemu czerpać wodę ze studni. A kogucik umieścił swoje duże kolisko w potoku, przysposobił do obracania żaren, zbudował młyn. Wszystkie cztery koła przydały się w gospodarstwie. Muszka przędzie na kołowrotku, żabka nosi wodę ze studni i podlewa grządki, jeż wozi taczkami z lasu drwa, grzyby i jagody, a kogucik miele mąkę we młynie. Przyszedł raz do nich zając zobaczyć, jak gospodarują. Przyjęto go jak miłego gościa. Muszka zrobiła mu na drutach rękawice. Żabka poczęstowała go marchewką z grządki, jeż grzybami i jagodami, a kogucik ciastem i bułeczkami z serem. Wstyd się zrobiło zającowi. Wybaczcie mi, powiedział. Śmiałem się z was, ale teraz widzę, że w zręcznych rękach nawet niejednakowe koła przynoszą pożytek.